Witam kochani, witam moi drodzy, tu Wasza Miss Racja. Witam Was ponownie wszystkich. Bardzo Wam dziękuję za subskrypcję. Pomagacie mi, a ja przez to moje tutaj mówienie będę starała się pomóc Wam. E, słuchajcie, dzisiaj będziemy mówić o tym, jak można samemu się dobrze zmotywować przez przypadek. Dzisiaj mnie się to udało i uważam, że ten mm, temat jest bardzo ważny do poruszenia. Tak podzielić się z nim od po prostu. Słuchajcie, jak Wy się motywujecie? Jak, jak macie jakiś pomysł, to co z nim robicie? Jak to dalej wszystko wygląda? Jak, jak się do tego zabieracie? Myślicie długo, podejmujecie decyzje szybko, podejmujecie decyzje wolno, szukacie tego, jak to zrobić? No tak, każdy na pewno robi to po swojemu. Ja wiecie co, ja robię to bardzo szybko i ja nie myślę zbyt długo. Ja po prostu działam pod wpływem impulsu i nigdy mi to nie przeszkadzało. Ale są tacy, którzy uważają mnie za wariatkę. Chociaż są też tacy, którzy już po latach widzą, że ja sobie doskonale daję z tym radę i mówią, no zawsze tak robiłaś, to nie dziwi mnie teraz, że znowu tak robisz. No ale wróćmy do tematu, co się dzisiaj stało. E, słuchajcie, w nocy oczywiście miałam pełno pomysłów, które na pewno też macie, chcecie je zrobić. Tak i rano wstałam, słuchajcie, zaczęłam je wykonywać. Tak to dzieje się i Wam też polecam. Nie marnujcie czasu na zastanawianie się. Chociaż takie osoby, które lubią cyferki i lubią się dopytać jednej, drugiej, trzeciej osoby, co ona na ten temat myśli, rozumiem. Ale wiecie co, chyba to nic dobrego nie przynosi. Chociaż jak Wam przynosi, to mi napiszcie tu w komentarzu, bo ja chętnie się nad tym zastanowię, bo jak tak jedna osoba wypowie swój osąd na dany temat, druga, trzecia i my to wszystko zbierzemy do kupy, to się okazuje, że to, co mam, ten pomysł, co mam, jest do dupy i ogólnie rzecz biorąc wszystkie porady dostaniemy, żebyśmy tego nie robili. No i zniechęcą nas skutecznie. Także będziemy zastanawiać się jeszcze bardzo długo nad tym, aż dojdziemy do wniosku, że tego nie robimy, bo zapomnieliśmy już o tym i jest jakiś inny pomysł. Ja tak nie mam. Ja wstaję i po prostu od razu zaczynam robić. Ale dzisiaj stała się jeszcze jedna fajna rzecz. Oprócz tego, że wymyśliłam dzisiaj jeszcze <laughs> dwie możliwe, e, możliwe dla mnie mm, w przyszłości e, prace, które chcę wykonywać, bo a, a, absolutnie chcę bardzo wykonywać pracę, która jest przez internet. E, nie chcę już e, chodzić do kogoś, czy ktoś, żeby przychodził do mnie. <laughs> Słuchajcie, i, i wymyśliłam jeszcze dwie takie, które do mnie pasują i będę je e, kontynuować, ale Z tych prac wszystkich, które miałam do tej pory, słuchajcie, została może jedna i jedna czwarta. No przez pandemię, tak? No i więc ja mam dużo miejsca, więc myślę. Dzisiaj przyszła do mnie jedna klientka. Klientka lat osiemdziesiąt. Słuchajcie, ja życzę wszystkim ludziom, tym, którzy mają nawet pięćdziesiąt, żeby oni tacy byli sprawni umysłowo i tacy sprawni fizycznie. Więc ja zaczęłam z tą kobietą rozmawiać. Suma tych rozmów była, tak jak ja Wam zawsze mówię, jak się pościelisz, tak sobie, tak, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. E, twoje życie w Twoich rękach i bierz się za robotę. E, ona uważa, że tak czy inaczej jest to wszystko genetycznie uwarunkowane, ale słuchajcie, po prostu jest ona moją inspiracją. E, robię jej pewne zabiegi, które ona sobie życzy i namawiam je w ogóle do takich rzeczy, które <laughs> że ja muszę swój komfort e, prze, prze, przekraczać. Słuchajcie, pani, która mi właśnie dzisiaj opowiedziała, że ona od ponad trzydziestu pięciu lat codziennie ćwiczy. I słuchajcie, te takie tutaj, co mamy ją kobiety, nie? To słuchajcie, ona nie ma. Ona po prostu jest taka, no to się, oczywiście ma zmarszczki, oczywiście, ale jest piękna, ma piękne okulary, nie jakieś stare, ma piękne ubrania. Przychodzi do mnie na te zabiegi, słuchajcie, i co jest w niej fajne? Że wszystkie wyrazy zna, jak ja do pani za epuj, puszczę apa, ja, no widzicie, ja nie mogę tego powiedzieć, a jej to po prostu wychodzi, oczywiście z nią rozmawiam po holendersku, ale ona ma osiemdziesiąt lat, ona absolutnie się posługuje iPhone'em, ona, słuchajcie, ja chcę być taka, więc ja jej obiecałam, że ja będę ćwiczyła. Ona mi wszystkie ćwiczenia swoje pokazała, co ona robi. Słuchajcie, i tak mnie zainspirowała, ponieważ ona jeszcze pracuje, słuchajcie, ona pracuje jako wolontariusz e, i opowiadała mi o swoim życiu, jak się zmieniło jej życie przez tą pandemię, ale ona sobie doskonale z tym radzi, słuchajcie. Ale teraz co się stało? Ona mi opowiedziała, jak jej koleżanki sobie nie radzą i jakie są problemy między takimi osobami, ale stwierdziliśmy, że to w każdym wieku tak jest, ponieważ jaki jest jej problem? Że ona chce podróżować, że ona, ona jednego, czego nie robi, nie jeździ autem, ponieważ uważa, że jest, może być zagrożeniem i nie chce już jeździć autem, więc to sobie rozwiązała. Ale tak to podróże, wakacje, to wszystko ona chce. I słuchajcie, jaki jest jej problem? Taki, że koleżanki w jej wieku nie mogą z nią jeździć na te wakacje, ponieważ ona lubi wakacje takie przez miasta. Ja nie wiem, jak to się po polsku nazywa, ale to się tak, że jedziesz po, po różnych miastach.
I te miasta zwiedzasz. Cały dzień chodzisz po tym mieście, później się przesuwa, prze-, przemieszczasz do drugiego miasta i tam po tych miastach też sobie zwiedzasz. I ona po prostu uwielbia chodzić. Ona, słuchajcie, codziennie robi dziesięć tysięcy kroków, ona robi te ćwiczenia, no i chce po prostu jeździć i zwiedzać miasta. A jej koleżanki niestety nie mogą, bo a to ta ma rolator, a to ta nie może chodzić, a to to, a to sro, a to ono, tak? Więc słuchajcie, samotność nie wynika z wieku, nie wynika z tego, że mamy brak przyjaciół, nie wynika z tego, że nam koleżanki poumierały czy koledzy. Wynika z tego, że po prostu mamy taką mentalność. Nie uwierzę nikomu, kto mi powie, że jest samotny i zmusza innych ludzi do tego, żeby byli z nim na siłę. Nie, słuchajcie, trzeba znaleźć takie osoby, które właśnie do Was pasują. I ja, słuchajcie, z tą panią, <laughs> ja jej powiedziałam, proszę pani, ja z panią pojadę. No bo ja chętnie bym pojechała z kimś takim, bo ze mną też nikt nie chce jeździć i nikt nie chce, nikt nie chce chodzić tak długo, bo ci chcą siedzieć w restauracji, ci chcą to, a, a ja chcę chodzić po prostu. No więc słuchajcie, uśmiałyśmy się i pani przyjdzie do mnie jeszcze na jeden zabieg. Ja jej już powiedziałam, że ja w tym zabiegu to zrobię jej dwa zabiegi, tylko żeby ona jeszcze raz do mnie przyszła, żeby ona mnie inspirowała. I słuchajcie, widzicie, ja mogę inspirować Was, ale cały czas jest miejsce na to, żeby ktoś inspirował mnie. Przyszła kobieta, zapłaciła za zabieg. Tutaj Wam mówię, jak być szczęśliwym. Miałam z nią miłą rozmowę, miły czas. Zainspirowała mnie tak, że mam dwa dodatkowe możliwości zawodów, które pasują do mojego ideału e, zawodów, które chcę mieć w przyszłości. I jeszcze mnie tak inspiruje i takie porady mi daje, że po prostu takie porady u psychologa bym bardzo dużo płaciła. A tu... Słuchajcie, więc czerpcie z życia, nie puszczajcie rzeczy tak obok siebie, e, po prostu działajcie, no, nie zastanawiajcie się za długo, bo szkoda czasu, spróbujcie, no nie uda się, to zrobicie co innego i po prostu, kurde, żyjcie. Wiecie o tym, że do mnie można przyjść na rozmowy, właśnie rozmowy, które pomogą Ci przetrwać właśnie tą pandemię, pogadać sobie miło przez telefon, przez Messenger, przez Zoom, obojętnie. Masz kogoś w swojej rodzinie, kto chciałby z tego skorzystać, zapraszam serdecznie. Wypełniam pustkę pandemii. Zapraszam Was do działania. Pa!